Celem tego krótkiego filmu jest krótkie wprowadzenie na temat Business Intelligence, co to w ogóle jest, jaka jest definicja Business Intelligence, a także w jaki sposób, gdzie owo Business Intelligence ma zastosowanie. Jeżeli chodzi o definicję Business Intelligence i ogólnie wiedzę związaną z BI-em, zapraszam do poczytania takiej fajnej książki pod tytułem Systemy wspomagania decyzji biznesowych, wydanej przez PWN i autorstwa profesora Jerzego Surmy, w której to książce między innymi jest opisana fajna definicja Business Intelligence, czyli Business Intelligence jest zdefiniowany przez firmę Gartner w 2003 roku jako zorientowany na użytkownika proces zbierania, eksploracji, interpretacji i analizy danych, który oczywiście prowadzi do usprawnienia i zracjonalizowania procesu podejmowania decyzji. Proces ten wspiera kadrę menedżerską w podejmowaniu decyzji biznesowych w celu kreowania wzrostu wartości przedsiębiorstwa. I to jest ważne. Ponieważ są narzędzia do owego procesu Business Intelligence, tak, narzędzia typu chociażby Microsoftowe Tableau, o których wspominam na blogu i staram się pokazywać w zastosowaniu, to wszystkie te narzędzia bazują na różnych technologiach. Tak, te technologie między innymi to zarządzanie wiedzą, eksploracja danych, to co jest na dole napisane. Natomiast głównie mamy dwie technologie od wielu lat. Technologia OLAP-owa, czyli Online Analytical Processing, czyli rozwiązania, które umożliwiają wielowymiarową, czyli pod kątem różnych informacji przeglądanie danych biznesowych, integrują je, agregują i wizualizują te dane biznesowe. Technologia OLAP, warto tutaj zwrócić uwagę, dotyczy hurtowni danych, Data Warehouse, czyli zebranie różnego rodzaju danych i przedstawienie konkretnemu użytkownikowi. Jest jeszcze inna technologia o nazwie OLTP, czyli Online Transaction Processing. Natomiast my głównie w narzędziach Business Intelligence robimy hurtownię danych i to jest technologia OLAP-owa. Gdzie może mieć zastosowanie BI? W zarządzaniu klientami, gdzie podstawową informacją, którą można wyciągnąć z systemu BI, jest wartość klienta w czasie określona na podstawie wartości sprzedaży. Analizą to wpływ doboru portfolio produktów i usług na wartość klienta i decyzją to ograniczenie zakresu usług dodatkowych dla konkretnego klienta, patrz, który nie przynoszą żadnych dochodów. Tak? Drugie zastosowanie Business Intelligence, jak zwykle w sprzedaż, gdzie informacją jest historia sprzedaży wyrażona ilościowo i wartościowo w podziale na na przykład produkty. Analizą jest badanie wpływu zmiany cen produktów na wielkość sprzedaży i decyzją to korekta na przykład ceny grupy produktów albo jednego z produktów. Business Intelligence ma też zastosowanie w finansach, gdzie informacją są jednostkowe koszty wytworzenia produktu w powiązaniu z wynikami sprzedaży. Analizować można rentowność produktu w celu określenia grupy najmniej dochodowych i decyzją modyfikacja procesu produkcyjnego w celu zmniejszenia kosztów wytworzenia. To tyle, jeżeli chodzi o Business Intelligence definicję, a także właśnie podstawowe zastosowanie Business Intelligence. Natomiast co jest ważne? Narzędzia Business Intelligence, które omawiam na blogu, wymagają mini hurtowni danych. Celem hurtowni danych jest, jak zwykle napisane, pomoc w planowaniu, rozwiązywaniu problemów i pomoc w procesie podejmowania decyzji. To jest cel hurtowni danych. Natomiast hurtownia danych ma umożliwiać użytkownikom zadowolenie z danych, czyli dokładnie to, co jest napisane, rozwiązywać, pomoc w planowaniu, rozwiązywaniu problemów w procesie podejmowania decyzji. Natomiast jako że tworzymy mini hurtownię danych, to źródłem do hurtowni danych mogą być różne elementy. Między innymi systemy transakcyjne, czyli na przykład bazy danych transakcyjne, SQL Server, inne hurtownie danych, czyli na przykład departamentowe hurtownie danych. Zasoby z internetu mogą być zbiorem danych, a także różne pliki z danymi typu tekstowe, excelowe itd., itd. Do hurtowni danych czasem trzeba opracować, zmodyfikować, stransformować nasze dane, dopasować je, tak? I tu wchodzi w grę system, który nazywa się, którego nazwa pochodzi od skrótu ETL, gdzie jest to Extract Transform Load. I takim przykładem jest na przykład Power Query w rozwiązaniu Microsoft Power BI. To, co pokazuję też podczas filmów. O ETL-u jeszcze będę mówił, natomiast dlaczego hurtownia danych i dlaczego tu się pojawia? Albowiem wszystkie narzędzia typu Tableau, typu Qlik, typu Power BI firmy Microsoft tak naprawdę polegają na tym, że tworzymy mini hurtownię danych. Stąd jest mowa o hurtowni danych i hurtownia danych to zbiór danych, baza danych, która przede wszystkim jest uporządkowana tematycznie. Może być to ograniczenie do na przykład określonego obszaru biznesowego, zintegrowana, czyli ujednolicona pod kątem formatowania danych, formatu danych, zawierająca wymiar czasowy, co oznacza dodanie stempla czasowego, który umożliwia śledzenie zmian w danych i uwaga, Mają te dane charakter nieulotny, tak, czyli raz umieszczone w hurtowni dane nie podlegają zmianom ani usunięciu. Z hurtownią danych związany jest model logiczny danych, które opracowujemy, tak zwany star schema, czyli model gwiazdy, który mówi, że modelowanie danych w hurtowni danych odzwierciedla potrzeby w zakresie raportowania danych biznesowych. Patrz, musimy mieć fakty, fakty to na przykład dane sprzedażowe i musimy mieć różne konteksty oglądania, czyli tak zwane wymiary, według produktów, według obszarów sprzedaży, według klientów albo według czasu, w zależności od tego, co chcemy uzyskać w raporcie. Tu mówimy, że sporządzając raporty analizuje się wskaźniki biznesowe, czyli tak zwane fakty, w różnych kontekstach, wymiarach. Faktem jest wielkość sprzedaży, wymiarem może być produkt, klienci, czas, jako taki przykład zastosowania. No, tu chodzi o spojrzenie, które zostało zdefiniowane przez pana Koda i innych w roku, a nie wokół, w roku 1993, tak? Chodzi o spojrzenie na przedsiębiorstwo i tu z reguły jest wiele różnych wymiarów, według których można analizować zbiory danych, tak? Złożona perspektywa, wielowymiarowy obraz pojęciowy, czyli sposób, w jaki większość ludzi biznesu z natury widzi swoje przedsiębiorstwo, tak? Znowuż, według produktów, obszarów, sprzedaży, klientów i czasu. Z tą jest związana kostka, są związane hurtownie danych. Tak jak napisałem, było w poprzednim gdzieś slajdzie, hurtownia danych bazuje na różnych systemach transakcyjnych, innych hurtowniach danych, zasobach internetu, ewentualnie plików z danymi. Tworzymy hurtownię danych, natomiast na bazie na przykład głównej hurtowni danych można tworzyć hurtownie tematyczne. Hurtownie tematyczne to wycinek danych i ponieważ tak, korzystamy z technologii OLAP, tworzymy hurtownię danych i tworzymy wycinki danych, tak zwane hurtownie tematyczne, to można powiedzieć o tak zwanych kostkach OLAP-owych. Kostki OLAP-owe, w którymś innym filmie pokazuję plik Cube, taka lokalna kostka OLAP-owa, hurtownia tematyczna tylko jednego sprzedawcy i udostępniam następnie te hurtownie tematyczne poszczególnym użytkownikom biznesowym. Z hurtownią danych z Business Intelligence i w ostatnich latach, tak, to jest może ważniejsze, pojawiły się narzędzia typu Self-Service Business Intelligence, czyli samodzielna analiza biznesowa. To nowe podejście do analizy danych, które umożliwia użytkownikom biznesowym dostęp do danych firmowych oraz pracę z tymi danymi w celu analizy danych. Tak? Chodzi o to, że każdy z użytkowników sam może usiąść, aby tylko miał dostęp do danych i je przede wszystkim zrozumiał. Tak?
Są różne narzędzia Self-Service Business Intelligence. Takim przykładowym narzędziem jest omawiany gdzieś tam w blogu i na filmach Power BI Desktop i powoli takie narzędzia będę omawiał i uzupełniał informacje na tym blogu, do którego rzeczywiście oglądania zapraszam. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego filmu. Może trafiliście, starałem się nagrać go w miarę jakoś czytelnie, natomiast no, to jest taki mural, który znajduje się w Warszawie przy ulicy Tamka. Jeżeli ktoś będzie w Warszawie albo jeżeli mieszkacie w Warszawie, to bardzo Was pozdrawiam, a do Warszawy zapraszam.